A więc uwaga, proszę o spokój na chwilę, moment. Wszyscy artyści są proszeni do wystawy czynnie. Chciałbym bardzo serdecznie powitać wszystkich gości, władze naszego miasta, pana prezydenta miasta Ostrowa. Tak, też proszę, bardzo się cieszymy. Urbaniaka, tak. Chciałbym powiedzieć, że gościcie Państwo na, na wystawie poplenerowej, właśnie jest to wernisaż wystawy poplenerowej, pierwszej wystawy międzynarodowej malarsko-rzeźbiarskiej, gdzie po prostu odbył się od dwudziestego ósmego czerwca do szóstego lipca plener malarsko-rzeźbiarski. Gościliśmy wspaniałych artystów z Polski, wspaniałych artystów z Ukrainy, wspaniałych artystów z Niemiec. Mieli nas gościć też wspaniali artyści z Francji, ale niestety sprawy losowe im nie pozwoliły, ale obiecali, że w przyszłym roku będą. I chciałbym też podziękować, jak tu jest pan prezydent właśnie, panu prezydentowi za to, że bardzo przychylnie się ustosunkował i radnym miasta do naszego projektu, że nas wsparli przy tym projekcie, bo bez ich pomocy byśmy tego pleneru nie mogli zorganizować. Także dziękuję władzom, radnym i chciałbym podziękować też bardzo artystom, bo bez nich, tak jak już pan prezydent mówił i wszyscy mówią, że bez was artystów by się to nie mogło odbyć, nie byłoby tego klimatu, nie moglibyśmy pokazywać naszego pięknego miasta w Polsce, za granicą. Także dziękuję jeszcze raz władzom i mam nadzieję, że w przyszłym roku, że władze są zadowolone, że powiedzą artystom parę miłych słów, ponieważ pan prezydent, słyszałem, że oglądał pracę artystów w synagodze już pierwszy raz, tak? I też podziwiał wspaniałe rzeźby, które zostały właśnie w Ogrodzie Sztuki i wasze wspaniałe dzieła, które właśnie będą przekazane, jak się zakończy projekt grantowy Właśnie dla miasta, żeby można było w urzędzie miejskim je powiesić na korytarzach nasze prace. Także dziękuję artystom, dziękuję władzom za to wsparcie, bo bez tego by nie było tutaj nic. A tak jak wiemy, się pięknie kwitnie Ostrów, jest wiele imprez kulturalnych wielkiego znaczenia, właśnie piętnaste Biennale Grafiki, małej formy graficznej, co pan Woś też kiedyś zaczął, jak już mówimy, warto o tym wspomnieć, bo to już jest też trzydzieści lat. Nasza jest młoda, młoda właśnie pierwszy projekt młody, ale już owocuje, już zaczyna raczkować. Mam nadzieję, że będziemy w przyszłym roku szaleć bardziej. Dziękuję panie prezydencie za to wsparcie i może pan prezydent podniesie tych moich wspaniałych artystów trochę na duszy i daj mi jakąś możliwość, że, wizję, że będzie świat piękniejszy też, że będzie pan przychylny do takich imprez. Dziękuję.
Znaczy, ja bym chciał przypomnieć, że zdaje się, że sam plener to chyba był dofinansowany z funduszu grantowego.
Grantowego.
Czyli tam trzeba się ukłonić w kierunku firmy Orlen i pani prezes, która tutaj krążyła w funduszu grantowego, pani, pani Sylwia Nowicka.
Poprosimy pani Sylwię też, dziękujemy.
A ja już z nią rozmawiałem, jej się, jej się podobało, jej się podobało. Ja, jak, jak w starym dowcipie, gdy Pan Bóg przemówił wreszcie do błagającego o wygraną w loterii. Ty weź mnie nie denerwuj, ty kup los. Ja mam nadzieję, że po prostu złożycie wniosek. Jak złożycie wniosek, później powinno iść z górki.
Dziękujemy bardzo.
A to jest jedno. A tak, żeby niedługo, niedługo gadać, to ja bym chciał dzisiaj po tym wszystkim, co, co się w Galerii trzydzieści trzy dzieje. A założyciele galerii dostali ode mnie nagrodę. Wtedy e, moi współpracownicy niektórzy mówili, że za wcześnie, bo zniechęcę. A chciałem podziękować za to, że ta wczesna nagroda nie zniechęciła, tylko się zmobilizowała.
Zmobilizowała.
Wszystkiego najlepszego, jest, jest świetnie. Jest po prostu coś, z czym możemy się chwalić. Galeria ani samorządowa, ani państwowa i do tego kwitnie i działa. Takich rzeczy po prostu to w Polsce nie ma. Dzięki serdeczne.
My też dziękujemy. Ja dziękuję w imieniu artystów.
Ale ja bym nie...
Jeszcze poprosimy panią Tatianę, bo Galina dzisiaj otrzymała kwiaty. Tatiano, pozwól też, bo też zrobiła wspaniałą pracę. Namalowałaś, pozwól do pana prezydenta też. Bo nie ma właśnie... Artyści z Niemiec nie mogli przybyć, Igor z Ukrainy też nie mógł przybyć, nie dostał wizy, ale dwie artystki postarały się ciężko, musiały jechać autokarami, musiały pociągiem dwa dni, ale były pełne poświęcenie. Nie mogły w poprzedniej edycji, gdyby była, była wystawa Ukrainy, Tatiany i Galiny, nie mogły być one, ale dzisiaj są one, nie ma Igora, takie losy, ale dziękujemy za przybycie i dziękuję Państwu, bo bez Państwa też by ta galeria nie istniała, ja bym nie mógł jej tworzyć, bo gdybyście Państwo wy nie przychodzili tak licznie, to ręce by opadły, jak to mówi, ptak by był jak z podciętymi skrzydłami, nie mógłby latać. Ja dzięki Wam latam w niebiosach i się cieszę, że tylu Was tu widzę, same przyjazne twarze, samych ludzi przyjaznych i to mnie raduje, i to mnie mobilizuje do dalszej pracy.
I mamy najtańszą saunę w mieście.
I dziękuję Wam bardzo, tak. A teraz właśnie chciałbym, żeby Pan Prezydent każdemu artyście wręczył katalog wspaniały, który opracował nasz bardzo dobry grafik Dominik Śródka, wcześniej Iwonka opracowała Trzcińska, bo też ma, mamy taką Też bardzo mamy wspaniałą wystawę Alternatywy trzydzieści trzy zimą się odbywają, też z całej Polski, ze świata przyjeżdżają artyści, biorą. Są takie dwie nasze właśnie prestiżowe właśnie jakby wystawy, tak, Alternatywy zimą. I teraz zaczynamy od pleneru międzynarodowej wystawy poplenerowej. Mam nadzieję, że to będzie dalej druga, trzecia, piąta edycja, także będziemy dwa razy do roku starali się po, po, pokazać artystów. Jeszcze nie wiem, czy poza panem prezydentem chciał, ktoś by chciał coś powiedzieć. Myślałem, że pan gość coś powie, bo jest z Ostrowa. Myślałem, że przyjedzie pan doktor z Wrocławia, który z Akademii Sztuk Pięknych, który też tutaj wspaniały tekst napisał, że to może pani Marysia powie, tak?
Chciałam coś powiedzieć. Bardzo się cieszę, że mogę reprezentować zarówno środowisko ostrowskie, że wracamy do pięknych tradycji, kiedy te plenery odbywały się sporadycznie, co prawda, ale te, w tej chwili pod egidą właśnie Niezależnej Galerii. Dlaczego pozwolę, pozwolę sobie zabrać głos? Ponieważ wielu absolwentów naszej kaliskiej uczelni, Wydziału Pedagogiczno-Artystycznego Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu, tutaj bierze udział nie tylko w tej wystawie, nie tylko w plenerze, ale cały czas jesteśmy w kontakcie, współpracujemy, będziemy wspierać Krzysztofa. Jest to, znam Krzysztofa od dawna, wiem, że jest wyjątkowy, twórczy i nigdy mu sił nie zabraknie, dlatego jeszcze raz gratuluję i jestem dumna, że mieszkam w Ostrowie i że mogę reprezentować to środowisko.
A ja są wymienieni pani Barbara Molska, Dominik Śródka, Iwonka Trzcińska, Krzysztof Maj. Także no, bez nich ja bym tego nie zrobił sam, bo wiadomo, samemu to nie można. Razem wspólnie to można. Proszę, i Szymon Wojtak, który też bardzo tutaj pracuje, on się nam nie pokazał, gdzie się ukrywa, ale też wspaniały, młody, rokujący artysta już jest, jest na salonie paryskim w tym roku.
Zakaz, w saunach jest zakaz robienia zdjęć.
Może teraz poprosimy, żeby pan prezydent takie drobne upominki w formie katalogu wręczył artystom, którzy tu przybyli nawet z całej Polski, z Sosnowca. To proszę przeczytać Dominika, pan prezydent będzie wręczył.
Tak, jako pierwszą osobę prosimy panią Iwonę Aszalu.
Proszę wręczyć. Brawo, tak.
Brawo!
Dziękuję.
Kamila Boroch. Joanna Buczak.
Nie dojechała, dojechała? Nie dojechała z Poznania, szkoda.
Roman Choinka.
Pan Roman Choinka też nie dojechał jeszcze raz, obiecał, że zaraz jedzie.
Pani Lidia Domagała. Igora niestety z nami nie ma. Pani Beata Fertała Harlender.
Nie dojechał z Wrocławia jeszcze.
Konrad Gawlik.
Jest. Tak, z Sosnowca dojechał, tak.
Chłopak z Sosnowca, tak.
O. Tak.
Brawo!
Brawo, tak. Dziękuję. Dzięki.
Szymon Gawlik.
Szymon też, tak, proszę.
Brat bliźniak.
Pani Lidia Głazik.
Ostrowianka, rzeź...
Dojechał.
rzeźbiarka ostrowska.
Maria Piekarz-Gowarzewska.
I nasz najmłodszy uczestnik Antonina Gowarzewska. Maria Eleonora Hebisz. Anna Ilska-Gruchot.
Nie zajęliśmy.
Galina Iwaszkiw. Piotr Kachny. Monika Paliga. Maria Podskarbi-Hebisz. Piotr Przybyła. Martyna Krzysztof Ryfa.
No, dziękuję.
Sonia Serafin.
Nie jest
Marek Sienkiewicz.
Nie do Wrocławia, nie przyjdzie.
Agnieszka Spitalniak. Honorata Wojczyńska.
Jest na wyjeździe, ikony maluje, tak?
Szymon Wojtek.
Prawa ręka Krzysztofa.
No, tak,
Czesław Woś.
nie dotarł, bo jest na kongresie.
Ma robotę, tak?
Tak.
Tatiana Jaduk-Bohomazowa. Oksana Jaduk-Machymska.
Nie ma to, to, to jest siostra.
I jeszcze jest Magdalena Zielińska, której też niestety z nami nie ma.
Nie ma w Niemczech mieszka. No to dziękujemy Państwu i zapraszamy. Zapraszamy do wystawy, tak?
Dobra, uciekaj, uciekaj.
W jakiej cenie? Jakiej cenie? O, bo kolekcjonuję też, mam moje obrazy. Tak właśnie, właśnie, która wykłada na Kaliszu, na Uniwersytecie na Z dziećmi też patrzyła, jak dzieci rysują, właśnie pani lektor też zrobiła wspaniałe zdjęcia. Będziemy robić wymianę. Nasze dzieci dadzą pracę właśnie do...